Ach, co za zapach! Podoba ci się? Oczywiście! Kto narysuje to lepiej, dostanie to. Wow, rysowanie to taka przyjemność. Najpierw zrobię ciasto, a teraz wszystkie składniki. Soczyste pepperoni, czarne oliwki i oczywiście więcej sera. Prawie skończone. Gdzie jest moja łopatka? Och, tutaj jest. Czas przewrócić naleśnik, żeby zobaczyć, jak wyszedł.
Fajnie. Wednesday, czemu nie rysujesz? No dalej. Co robisz? Czy to jest pizza?
To nie wszystko, Enid. Aby zrobić fajną pizzę, narysuję wszystkie składniki osobno i ugotuję pizzę jak szef kuchni. A teraz herbata ze mną.
Trochę zielonej papryki i sera oczywiście.
Czas minął. Pokażcie swoje pizze. Świetnie. A jak radzi sobie Wednesday? Ten naleśnik nie wygląda jak pizza. Znowu mamy zwycięzcę. Hurra! To wszystko.
Jara, ty nie rozumiesz.
Poczekaj, stań. Teraz ugotuję pizzę na waszych oczach.
I gotowe, oto proszę.
Wow, wow, poczekaj! A teraz Wednesday jest zwycięzcą. To świetna robota. Dajemy ci zwycięstwo. Dziękuję pani. Smacznego. Szczęśliwy Wednesday.
Tak, ja też chcę pizzę.
Podoba mi się. Jest bardzo smaczne.
Hmm, pyszne.
I szkoda, że przegrałem, ale przynajmniej mam naleśnik w formie pizzy. To też jest fajne. Ciasto z jednorożcami. To moje marzenie. Przykro mi, dziewczyny. Zadanie jest przed wami.
To jest książka.
Gdzie jest to ciasto? Wow, jak świetnie! Możesz już zacząć. Jak sobie pani życzy. Naprawdę chcę wygrać, więc chcę, żeby wszystko było bardzo piękne i perfekcyjne. Wednesday to trudny przeciwnik. Będziesz musiała spróbować ją pokonać. Prawie skończone. Potrzebuję więcej p...
Różowy? Cholera.
Po prostu tak?
Czas minął.
Udało mi się narysować tylko połowę. Wednesday, połączmy nasze części i wygrajmy to wyzwanie razem.
Dobry pomysł, Enid. Podoba mi się.
Brawo, dziewczyny. Spisałyście się. Obie wygrałyście.
Góra, Luan! Brawo!
Gratulacje. Oto twoja nagroda. Dzięki! Środa! Podzielmy to na pół. Ja zjem różową połowę, a ty zjesz czarną połowę.
Zgadzam się, ta reklama jest świetna.
I jestem zachwycony tym jednorożcem. Jaki jest słodki i pyszny.
Mmm, takie dobre! Twoim nowym zadaniem jest Pikachu na panelu sterowania. Kto narysuje go lepiej, ten go dostanie. Czas leci.
Wyzwanie przyjęte. To będzie moje. Nie ma mowy. Nie pokonasz mnie.
Zobaczymy. Zawsze jestem dobry w takich rysunkach. Narysuję najlepszego Pikachu i zdobędę nagrodę. Czy to wystarczająco dobre? Co mówisz? Lepiej. To po prostu nie może się dziać. Nie mogę przegrać. Mogę zrobić to lepiej. Dziewczyny, zawiążcie to. O nie, mój rysunek.
O, Wito. Cześć!
Mój Pikachu!
Potrząśnijcie nimi.
Dobra robota, Enid. Myślę, że popełniłem błąd i zepsułem swój naleśnik.
O, przepraszam.
Ach, środa, niestety wyszło źle. Enid wygrywa. Hurra, do zobaczenia kto. Poddaj się, Środo, ha. Czy wszyscy gotowi?
Hej, to ja.
Waszym nowym zadaniem jest iguana. Jaka słodka. Kto ją narysuje lepiej, ten ją dostanie. Musisz spróbować. Wygląda na to, że wyszło dobrze. Spójrz, mój szkic jest idealny. Teraz muszę go pokolorować. Och, najważniejsze to zrobić wszystko dokładnie.
Zastanawiam się, jak się miewa Enid.
Ona rysuje tęczową iguanę i chce wygrać.
Koniec.
Prezent. Rzecz. Potrzebuję twojej pomocy.
Cześć, Enid. Cześć.
Hello!
Kochanie, wyłączyłaś kuchenkę? Świetna robota.
Idealnie. Teraz z pewnością wygram.
Uch, środa, to nie było to, czego chciałam. A ty, Enid? Prawie skończyłam. Odwróćmy naleśnik. O nie! Dlaczego nie jest ugotowany? Och, co się dzieje? Poczekaj chwilę. Moja iguana. No cóż, Enid, środę wygrywa Wednesday. Jakkolwiek dziwne to się wydaje. Teraz waszym następnym zadaniem jest narysowanie tej pięknej sukni. Kto ją narysuje, ten ją dostanie. To okropna suknia. Wolałbym czytać książkę z zaklęciami.
Środa nie lubi być tak dziwna.
Mam każdą szansę na wygraną.
Hurra!
Ja bym rzecz spróbował, a tę sukienkę na sobie, jeśli chcesz. Ale nawet nie próbuj mnie przekonywać. Uch, rzeczy. Tylko mnie nie rozpraszaj, proszę.
Prawie skończyłam. Moja różowa sukienka. Czas minął. Pokaż swoją pracę. Dobrze. Spójrz. Przewracam naleśnika i sukienka jest gotowa. Fajnie. To jest dobre dla początkujących. Co? Jak to? Możesz to zrobić lepiej. A co z środą?
Idealnie. Środa wygrywa. Zdecydowanie. Co? Nie, ja tego nie narysowałem. Nie rób tego. O nie.
Bardzo ci to pasuje. Środa.
Dziwka, dziwka, ratuj mnie, proszę.
Byłam bardzo głodna, ale dostałam tylko jedną pizzę. Szkoda. Współczuję ci. Jak fajnie, bo ja mam o wiele więcej. Ty? Nie widziałaś jeszcze mojej wieży. Spójrz, pizzy jest tak dużo, że sięgasz do nieba. Ale zaczyna ten, kto ma najmniej. No to czyli Diana. Przestańcie się śmiać. To wcale nie jest zabawne. I tak wiem, że jem pierwsza. I jestem tym podekscytowana, nawet jeśli mam tylko jedną pizzę. To na pewno jest pyszna i ciepła. Tylko spójrzcie, jak ser się ciągnie. Rewelacja. Palce lizać. Ej, ostrożniej! Uważaj, gdzie wyrzucasz resztki. Co za różnica, najważniejsze, że mi smakuje. Stop, przestań! Wystarczy, mam cię dość. Chcesz rzucać we mnie skórkami? No to masz. Jesteście takie zabawne. To dla mnie niezła rozrywka. Najwyższy czas, żebym i ja zjadła pizzę. Diana miałaś rację, jest pyszna. Mam pomysł, wiem jak ją jeść bez brudzenia sobie rąk. Można ją po prostu zwinąć jak kebaba. To jest bardzo poręczne. Mmm, jak apetycznie jesz. A teraz pokażę wam, jak naprawdę szybko zjeść pizzę. Jak? Nieźle, co? Wow, nie miałam pojęcia, że tyle pizzy może zmieścić się w buzi jednej osoby. Oczywiście, że może. Można nawet zjeść kilka pizz pod rząd. Ojej, chyba coś poszło nie tak. Co robić? Daj spokój, nie martw się. Przynajmniej teraz cała twoja pizza jest nasza i możemy ją zjeść. Gdzie są moje pizze? Jak wam nie wstyd? Po prostu bezczelnie je ukradłyście, złodziejki. Nie krzycz na nas, byłyśmy po prostu bardzo głodne. W końcu nadszedł czas, aby zabrać się za moją pizzę. Tak długo na to czekałam.
Ojej, to prawdziwy upadek wieży! Dokładnie. Ale nie byle jakiej wieży, tylko bardzo, bardzo smacznej. O, została jeszcze kiełbaska. Tylko jeden tik-tak? Nie najem się taką drażetką. A ja mam całe pudełko. Zobacz lepiej, co ma Diana. Tak, zobacz, co mam. To nie jest takie zwykłe pudełko, a gigantyczna paczka tik-taków. To jest takie fajne, ale Lili je pierwsza. Wiem, mój tik-tak ma smak Coca-Coli, a ja uwielbiam Coca-Colę. Dobre, ale bardzo mało. Mary, teraz twoja kolej. No w końcu, zawsze jestem gotowa na coś pysznego. Co jest? Dlaczego drażetki się nie wysypują? Szybko, wskakujcie mi do buzi. Mary zgubiła wszystkie swoje cukierki.
Oh no!
Nieprawda. Nawet jeśli są na stole, mogę nadal je jeść. Albo raczej wessać przez słomkę. Bardzo mi się podoba. Diana, tylko ty zostałaś.
Come on!
Nareszcie. W końcu nadeszła moja kolej na zjedzenie tych wszystkich tik-taków.
Wow.
Spójrzcie, jak ich dużo.
No.
To jest takie dobre. Może i z nami się podzielisz? Masz tego tak dużo. Podzielić się? Czym mam się dzielić? To jest takie pyszne, że zjem wszystko sama. Kurczę, wiem, mam pomysł, jak podkraść Dianie co najmniej jedno pudełko. Jeśli wyciągnę rękę z tej strony, na pewno nie zauważy. Mary, podstaw swoją rękę, zaraz będziemy miały tiktaki. Ej, skąd macie tiktaki? Są moje! Koniec z wami, macie przechlapane. Przygotujcie się na ostrzał z cukierkowej broni. A macie! Przestań! Stop! Błagamy, przestań! To dla was nauczka, że nie wolno kraść cukierków. Właśnie, przecież ona strzela do nas cukierkami. I to bardzo smacznymi cukierkami. Można je łapać ustami i jeść. To genialny pomysł! A macie! Ojej, chyba skończyła mi się amunicja. I nie mam nic do jedzenia. Przynajmniej my się najadłyśmy. Dzięki!
Oh no! Ojej, po co mi tyle czosnku? Zgadzam się, ja też nie wiem po co. Macie pecha, dziewczyny, ja mam tylko jedną główkę czosnku. Ale to ty pierwsza go jesz. No i co z tego? Myślę, że szybko się go pozbędę. Po prostu go obiorę, bo lepiej go przecież jeść bez skórki. Wow, fajny sposób na obieranie. A co myślałyście? Teraz muszę go tylko zjeść w jakimś fajnym stylu. O nie, nie chcę jeść tego paskudztwa. Powinieneś zobaczyć swoją pomarszczoną twarz. Wiesz, co może ci pomóc? Praska do czosnku. Dzięki niej jedzenie będzie mniej bolesne. No dalej, Lili, otwórz usta. Pomogę ci, wycisnę czosnek prosto do buzi.
No.
Nie, dziękuję, poradzę sobie. No, otwórz usta, jeśli nie potrafisz sama ich otworzyć, to ci pomogę. I jak? Dobre? Smakował ci czosnek? Nie, to okropne, to najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek w życiu jadłam. Oj, przepraszam. Co za smród, teraz musimy to wąchać. Lili, weź szybko jakąś gumę do żucia, twój oddech jest nie do zniesienia. Dzięki! Przydałoby mi się trochę gumy, rzeczywiście. Pomogła. Teraz czuję się tak, jakbym nigdy nie jadła czosnku. Masz szczęście, że już go zjadłaś, a ja to dopiero zrobię. Ale po co go jeść? Jest taki ładny. Byłoby o wiele fajniej, gdybym założyła go na szyję i nosiła jak biżuterię. Nie ma mowy. Zasady mówią, że trzeba go zjeść. No więc smacznego. Miałam nadzieję, że pomysł z koralikami się sprawdzi. Jesteś bardzo złośliwa, Diana, ale i tak nie zamierzam gryźć czosnku w ten sposób. Mam lepszy pomysł. Aby szybko i dokładnie go obrać, należy wrzucić go do szklanki i dobrze potrząsnąć. Wówczas skórka pozostaje w środku, a ząbki czosnku z łatwością można wyjąć.
Wow.
No tylko spójrzcie. No to mogę go spróbować.
Come on!
Fuj, tak, Lili, zgadzam się, czosnek jest okropny. Czuję się, jakbym zjadła wiadro śmieci. I tak właśnie teraz pachnie w tym pokoju. Ale to nie szkodzi, znam szybki sposób na pozbycie się tego nawet nieprzyjemnego zapachu. Przyda się tu jakiś odświeżacz powietrza. Nic wam nie pomoże, dopóki zapach nie zniknie z moich ust. Kurczę, co teraz zrobimy?
Hmm?
Wiem! Trzeba prysnąć odświeżaczem prosto do twojej buzi. Proszę! O, chyba się skończył. No i dobra, najważniejsze, że zapach zniknął. Rzeczywiście, ale smak tego odświeżacza też nie jest najlepszy. Diana, teraz twoja kolej na jedzenie czosnku. Dziewczyny, proszę, czy naprawdę muszę jeść całą tę górę? Musisz, wierzymy w ciebie. Mam nadzieję, że nie zwymiotuję.
Okej, na razie daję radę. W końcu jestem silną dziewczyną. Mogę zjeść kilka ząbków czosnku naraz. Ale to obrzydliwe. Ojej, ona go je nawet ze skórą. Wow. Jeszcze trochę. Muszę z tym skończyć. Ostrożnie, nie wyrzucaj resztek. To leci prosto na nas. Nie obchodzi mnie to. W tej chwili obchodzi mnie tylko to, że cuchnie mi z buzi jak ze śmietnika. Tak, pachnie okropnie. Ale wiem, co może nam pomóc. Jeśli odetniemy źródło tego smrodu, będziemy mogły pozbyć się go z pomieszczenia. A, nie mogę oddychać! Pomocy, ratunku! Mam nadzieję, że ona żyje.
Hej!
Oczywiście, że żyje, po prostu zemdlała od tego smrodu. Nic mi nie jest, żyję, nic mi nie jest. Przepraszam, Diana, no ale dzięki temu nie śmierdzi.
W pierwszej rundzie chcę, żebyś zrobił mi ciasto. Jest duże i bardzo smaczne. Ciasto? Żaden problem, kochanie. W mojej karierze upiekłam wiele ciast.
Naprawdę?
Aby ciasto było bardziej wilgotne, potrzebuję trochę śmietany, a potem odetnę nadmiar, żeby nadać ciastu kształt serca.
Trochę więcej.
Och, spójrz na to. Następnie trochę dekoracji. O, udekoruję je Kit Kat. Cukierki Maltesers i cukierki M and M's na wierzchu. Ach, och, i myślę, że zrobię ciasto, ale o znacznie bardziej nietypowym kształcie. Moje ciasto będzie w formie tęczy. Aby to zrobić, będę musiał je pokroić i odwrócić. Ach, spójrz tylko na ten blask. Po prostu idealnie. Teraz wszystko rozsmarujmy i dodajmy jeszcze trochę kremu, aby wyglądało jak chmury. Och, spójrz na tę twarz. Doskonale. I już zrobiłam bazę do ciasta, więc muszę roztopić różową czekoladę i wlać ją do specjalnej przezroczystej formy. Och, dodam jeszcze trochę różu. Popatrz na ten brokat. A teraz wyjmijmy tę przezroczystą rzecz. A, myślałem, że będzie lepiej, ale jest spoko. Och, naprawdę się postaraliście. Spójrzcie na to tęczowe ciasto. Mmm, takie pyszne. Ach, i ma M and M's i Kit Kat. Uwielbiam to. Uch, to wygląda trochę niechlujnie.
Tak, w ogóle mi się to nie podoba, ale ja...
Och, dziękuję bardzo.
Teraz zrób mi kakao z piankami marshmallow.
Wow! Okej, nie ma problemu!
Kakao. Ach, kakao mówisz! To proste! Jako dziecko regularnie robiłem kakao dla Kate. Mam nadzieję, że nie zapomniałem, jak się je przygotowuje. Wlej wszystkie składniki do rondla i dodaj jeszcze czekolady. Och, będzie smakować o wiele lepiej w ten sposób. Spójrz na ten kubek.
Mokoko jest łatwy do przygotowania.
Ale możesz to przedstawić w bardzo oryginalny sposób. Udekoruję moje kakao domową bitą śmietaną i małymi kawałkami pianek. Już wygląda o wiele lepiej.
Babciu, spójrz na to! Uhu!
Och, nic nie bierz.
O Boże! O!
Najwyraźniej to hmm. tylko ja. Najwyraźniej ozdobię kakao także bitą śmietaną, ale to nie wszystko.
Spójrz na to. To jest tak.
Pięknie. A teraz dodajmy trochę cukierków M and M's.
O.
A teraz trochę czekolady i Oreo. Tak słodko. Nie zapomnij o Pocky Sticks. Hiciu, proszę bardzo. Siostra, udekorowałaś tak, że nie wygląda to zbyt schludnie, ale jest bardzo smaczne. Mm, ciastka Oreo. Uwielbiam je. O, babciu, zrobiłaś standardowe kakao, ale w bardzo ładnym kubku. Podoba mi się, ale jest w porządku.
Wołowina, a jej smak jest taki pyszny.
A zwycięzcą jest moja siostra. Och, tak. Nie pomyliłem się.
Chcę chipsy w tej rundzie. Zrobisz mi je?
Pewnie. Nie pozwolę, żeby ktoś mnie pokonał.
Nie rób tego.
Zobaczymy. Na początek ziemniaki trzeba obrać specjalnym narzędziem. Widzisz, jestem bardzo nowoczesną babcią. Następnie trzeba pokroić ziemniaki i wrzucić je na rozgrzaną i natłuszczoną patelnię. Najważniejsze to o nich nie zapomnieć, żeby się nie przypaliły. Najważniejsze to robić wszystko szybko i jasno. Podzielone ziemniaki wrzucić do wrzącej.
Gotujący się olej. Swoją drogą, możesz się przed nim odizolować za pomocą rondla.
Kochanie, nie rób tego! Dobrze, musimy je przewrócić. Doskonale. Chrupiące. Ach, zrobię nietypowe chipsy z pity. Babciu, nie podglądaj. Pewnie nawet nie wiesz, co to są naczosy. Przy okazji, to właśnie gotuję. Pita powinna być pokrojona na trójkąty i dobrze usmażona. Dobrze, zacznijmy gotować idealne chipsy. Tak właśnie. A teraz połóżmy wszystko na talerzu i dodajmy trochę sera na wierzch. Oczywiście rozpuszczonego.
Idealnie. Polejmy to na nachos. Trochę limonki nie zaszkodzi. Och, jestem taka zmęczona. Dlaczego tak patrzysz? Co w tym śmiesznego? Och, bo siostra prosiła o chipsy, a nie nachosy. Ojej, spaliłam wszystkie ziemniaki. Ach, ale to w porządku. Niektórzy lubią lekko przypieczoną skorupkę na ziemniakach. Poza tym chipsy będą fajniejsze, gdy dodam przyprawy. Świetnie. Wyszło niezbyt dobrze, ale tak, to naprawdę nie smakuje dobrze. Okej, Kate, proszę.
Też jestem gotowa.
Dalej. Och, wszystko wygląda tak pysznie. Ale co to jest, siostro? Nie wyglądają ładnie i wcale nie są smaczne.
O mój Boże, dlaczego miałbym cię pocałować?
Fuj, obrzydliwe. O, babciu, ale masz piękne, gładkie i bardzo smaczne chipsy. Lubię je. Szef kuchni chyba zrobił nachos. Och, racja. Och, ale nie mogę ich znieść. Myślę, że oczywiste jest, że babcia wygrała tę rundę. Naprawdę? Jestem bardzo wkurzony. Tym razem chcę makaron. To nie problem.
Okej.
Tak, kochanie. Przerażające. Nigdy wcześniej nie gotowałam makaronu. Ale co w tym takiego innego? Najpierw spaghetti musi być ugotowane, jednak są zbyt długie na tę patelnię. Hmm, jeśli się postaram.
Nadal dostaną się pod...
Woda?
Nie działa?
Nie, to jest...
Będę musiał to zepsuć.
Świetnie. Mhm. I nie.
Wiem, jak robić makaron, ale zrobię go samodzielnie.
Wezmę trochę mąki. Dwa jajka. Wgnieć je w mąkę i zagnieć ciasto. Aby spaghetti było bardziej nietypowe, pomaluj je czarnym barwnikiem. Ciasto należy wyjąć i poczekać, aż wyrośnie.
No to ustawmy minut.
Co robisz? Och, jest gotowe! Teraz można to rozwałkować i podzielić na długie kawałki. Spójrz na pracę mistrza. Dopiero potem będą musiały być ugotowane. Tada! Moje fantazyjne czarne makarony są gotowe. A tak przy okazji, makaron z ośmiornicą to przysmak. Babciu, czy to ketchup? Ale makaron z ketchupem jest bez smaku. Ale to jest pyszne. Wszyscy to uwielbiają. Co to za hałas? Och, przepraszam. To tylko moje spaghetti utknęło w garnku. O, złamałem chochelkę. Dobrze, wezmę widelec i spróbuję wszystko wyjąć z rondla. Och, kochanie, nie bierz tego do siebie. O, wiem co zrobić. Te zupki błyskawiczne mnie uratują. Tak, wszystko co muszę zrobić, to wlać wszystko do tego pudełka, dodać trochę wrzątku i poczekać.
Och, to jest okropne.
Ale wygląda pysznie. Mm, szef zdecydowanie. Nie spróbuję twojego makaronu. Cóż, przynajmniej część z ośmiornicą jest okropna. Fuj, nienawidzę tego.
Och, babciu, mój ulubiony.
Ulubiony makaron z keczupem.
Mm,
Takie pyszne.
Co to jest, siostro? O, makaron!
Spróbujmy.
Jest pyszne, ale bardzo ostre.
Mm, to jest dobre. O nie! Ale to było zabawne! Siostra, wygrałaś!
Naprawdę?
Nie spodziewałem się.
A.
To odsłoniło moją głowę.
Czy podobała ci się